Cześć kochani, <clears throat> witam wszystkie ryby na kanale Kota w Pierniku i zapraszam Was, kochani, na czytanie z kart Tarota na miesiąc wrzesień. Karty potasowane, ale jeszcze dotasuję i powiem tak, słuchajcie, pamiętajcie, że czytanie jest ogólne i nie ze wszystkimi będzie się to zgadzało, bo nie, bo ryb jest bardzo dużo i niestety, ale to już wtedy do tego służą czytania indywidualne, żeby się tak ze wszystkimi coś idealnie zgrywało. Z niektórymi owszem, na pewno będzie. I teraz tak, kochani, jeśli coś nie pasuje, to zajrzyjcie sobie też do filmików z czytaniami dla innych znaków zodiaków, w których macie ważne planety albo ascendent. Te ważne planety to może być między innymi Mars albo Wenus na przykład. Dobrze, kochani. Bo tak jak mówię, no, ryb jest tysiące i y, każdy może coś innego. Wy w tym miesiącu as mieczy. Świetnie, intelektualiści. <clears throat> Duże y, szanse na y, potencjały na to, żeby y, stworzyć sobie kreatywne myśli. Ale i też, żeby odciąć się od czegoś, nie? Bardzo dobra, bardzo dobra karta. Myślę, że tutaj będziecie rzeczywiście mocno intelektualnie do wszystkiego podchodzić, rozważać właśnie tak logicznie, analizować, myśleć, układać sobie. Macie tutaj też, usuwacie jakby ograniczenia w życiu. Jeśli rzeczywiście przyjdzie się Wam z czymś zetknąć, to Wy tutaj nie będziecie obawiać się tego, że nie, nie dacie rady przez coś przejść, tak? Ten miecz, ten miecz toruje Wam drogę. Wy tutaj będziecie bardzo dobrze posługiwać się słowem, będziecie też korzystać z różnego rodzaju źródeł informacji. Na pewno możecie tutaj um, tworzyć sobie jakby takie nowe struktury. Na pewno nie będzie tutaj w Was jakiejś dużej ilości romantyzmu, absolutnie nie. Jakichś takich uczuć, nie. Wy będziecie się tutaj kierować logiką, kierować się swoimi możliwościami umysłowymi. Ale i to też jest karta mówiąca o wolności. Może niektórzy z Was poczują taką wolność w sobie. Może rzeczywiście odcinacie się tutaj od jakichś partnerów, od jakichś osób w Waszym życiu i czujecie tą wolność, nie? Czujecie tą iskrę wolności, ten, to, ten powiew wolności, o, że tak powiem, może nie iskrę, bo to bardziej by było do ognia, nie? Ale tu mamy powietrze, więc bardziej można powiedzieć, że ten y, świeży powiew wolności poczujecie.
Uważajcie też na pewnego rodzaju procesy sądowe, bo też mogą się tutaj zdarzyć jakieś procesy sądowe, jakieś sprawy takie typowo urzędowe też mogą się w tej karcie znaleźć, więc tutaj zwróćcie na to uwagę w tym miesiącu. Ale i to jest, to jest też bardzo dobry czas na to dla Was, żeby wdrażać swoje pomysły w życie, bo As Mieczy o tym może też mówić. No to lecimy dalej, kochani. Co my tu mamy dalej? Co mamy dalej? Co się kończy? Co odchodzi? Pięć denarów. Od czego powinniście się odciąć? Gwiazda. Co przychodzi? Co nadchodzi? Co się zaczyna? Osiem denarów. Ho! Yy. Co jest Waszą mocną stroną? Co tutaj jest na, na plus, na korzyść? Słońce. Praca. Siła. Uczucia. Siedem buław. I rada lub ostrzeżenie, albo i jedno, i drugie, paź mieczy. I teraz, kochani, zobaczmy, co ma nam do powiedzenia karta wyroczni. Co tutaj też karta wyroczni chce nam powiedzieć. Przełożymy, bo mi się zakręciłam się. Duch nietoperza. Odrodzenie jest zapewnione. No proszę bardzo. Tak, tu się od czegoś odcinacie. Kończycie z czymś. I patrzcie, ja, jaka śmieszna sytuacja w ogóle, bo robiłam niedawno kozi- dla koziorożca, nie, dla wodnika czytanie i te dwie karty były po y, różnych stronach, były odwrotnie. U Was się kończy bida, u Was się kończą wszelkiego rodzaju kryzysy. Wy tutaj macie siłę do stworzenia czegoś, macie plan. Chcecie się jakby odnowić, chcecie się jakby zmienić, przetransformować. I tutaj od Was odchodzą wszelkiego rodzaju problemy związane z sytuacjami kryzysowymi, z jakimiś, jakąś biedą, z brakiem pieniędzy, z dręczącymi myślami o, o, o tym, czego Wam brakuje, czego, gdzie macie jakiś niedosyt.
Tutaj ewidentnie od tego przychodzi to odcięcie już w tym miesiącu. Ale co nadchodzi? Osiem denarów. Ciężka robota nadchodzi, ciężka praca. Trzeba będzie włożyć bardzo dużo pracy w osiąganie celu, w związki, w, w ogóle w swoje obowiązki w pracy. Tym bardziej, że popatrzcie, tutaj na pozycji praca macie siłę, czyli macie możliwość znalezienia dobrej pracy, odpowiedniej pracy, wykorzystania swojej takiej siły intelektualnej, bo ja nie mówię tutaj o przemocy fizycznej, absolutnie, mówię tutaj o sile intelektualnej, że tutaj możecie rzeczywiście bardzo trwać przy swoim stanowisku. Karta siły może Wam też zapewnić taką siłę życiową do tego, że będzie Wam się chciało pracować po prostu, nie? Jeśli szukacie pracy, to rzeczywiście tutaj w karcie siły macie siłę do przebicia się, siłę do tego, żeby właśnie ją znaleźć. Dobry czas, kochani. To by było to. I teraz tak. Od czego się odciąć? Gwiazda. Może tutaj powiedziałabym, żeby, żebyście się odcięli od jakichś złudnych nadziei też, nie? Od tego, co, o czym kiedyś tam marzyliście, czy śniliście, bo jest Wam to już w tej chwili zupełnie, absolutnie niepotrzebne i do niczego Wam się to nie przyda. Może też powinniście się odciąć od zbytniego właśnie patrzenia w gwiazdy i spojrzeć teraz bardziej tak na te sprawy ziemskie, na, to, na tą codzienność, na te sprawy doczesne. Ja mam takie wrażenie oczywiście po tej karcie, nie? I tak, co przychodzi, to mówiłam, przychodzi ciężka praca. Ciężka praca, że jeżeli rzeczywiście macie tą pracę, to poczujecie się na siłach, żeby włożyć w tą robotę swój wysiłek, skoncentrować się na pracy, na pielęgnowaniu tego, co już sobie gdzieś tam w pracy wy, wypracowaliście, wykreowaliście. A co jest waszą siłą? Słońce, optymizm, właśnie ta siła życiowa, ta witalność wasza jest waszą siłą. Waszą siłą napędową też mogą być dzieci w waszej rodzinie, tak? Bo karta Słońca często mówi o dzieciach, chociaż tutaj tego dziecka nie widać, ale karta znaczeniowo mówi o dzieciach. Więc tutaj też y, dzieci mogą Was y, jakby tak motywować do tego, żeby wkładać y, jakąś y, energię y, w swoją, w swoją pracę, w ogóle w pracę w domu nawet, tak? W jakieś zaangażowanie, w jakiś plan z rodziną, w jakiś projekt. Y, w uczuciach przychodzi do Was, y, przychodzi do Was odwaga do do działania, do tego, żeby zrobić krok do przodu, do tego, żeby dzielnie bronić swoich poglądów, do tego, żeby rozpychać się w tym życiu uczuciowym, żeby bronić swojej rodziny, żeby bronić tego, co jest dla waszej rodziny słuszne, co na przykład jest dla was jakąś tradycją, co jest, co, jakie zasady w rodzinie panują. Tego tutaj będziecie absolutnie, absolutnie bronić. I tak jak mówię, ósemka denarów może Wam pokazać nie tylko pracę w pracy, tak? Nie tylko dużo, dużo pracy w pracy, ale w ogóle dużo pracy, dużo pracy ze sobą, dużo pracy z dziećmi, dużo pracy w domu. Mogą tutaj być jakieś remonty, mogą tutaj być jakieś sytuacje takie, w których się będziecie musieli bardzo mocno wykazać, zaangażować w coś, nie? Jeszcze tak, tak, tym bardziej, że odchodzi tutaj od Was ta piątka denarów, czyli to poczucie tej bidy, tego udręczenia. Tutaj tak jakby już nie będziecie musieli się zmierzyć ze sytuacjami, które są dla Was trudne, które są dla Was trudne. Tutaj nie, te sytuacje już jakby odchodzą w niepamięć, to, to mija, przemija, ale i też uważajcie na to, odcinajcie się od takiego zbytniego gwiazdorzenia, nie? Że o, jestem taki mądry, wygrałam albo wygrałem, w ogóle jestem taki cool, nie? Więc tutaj odchodźcie od takich, odchodźcie od takich rzeczy. Raczej tak jakby ta karta też w radzie, można by było powiedzieć, żeby ona mówi, krystalizujcie swoje marzenia, tak? Krystalizujcie swoje marzenia, ale i też nie, nie bujajcie zbytnio w tych gwiazdach, nie przypatrujcie się im zbytnio, raczej spójrzcie pod nogi, pod to, co już macie, nie? Pod to, co już macie. Tym bardziej, że tak jak mówię tutaj, macie dużo siły witalnej, chęci do życia, do robienia czegokolwiek, do tego, żeby nic, nie działacie pod przymusem. Tutaj nie ma żadnego przymusu wręcz. Tutaj jest, jest czas na to, żeby poświęcić się czemuś, bo macie na to chęć, macie, macie, ta chęć wypływa z Was, z Was, z Waszego myślenia, z tej siły, która wrzuciła ten nowy, że tak powiem, powiew, no coś takiego, nie? No coś takiego właśnie, ten nowy powiew w Wasze życie. I teraz tak, na co macie uważać? Uważajcie na wszelkiego rodzaju plotki, na wszelkiego rodzaju niesprawdzone informacje i słowa, które wypowiadacie wobec innych osób, które mogą zostać opatrznie zrozumiane. Na to zwróćcie uwagę. Na wszelkiego, unikajcie wszelkiego rodzaju konfliktów, unikajcie wszelkiego rodzaju sporów i z, słów, których nie, nie chcielibyście, nie chcielibyście wypowiedzieć, tym bardziej, że tutaj też macie tego asa mieczy, nie? Więc tutaj też są te słowa, ta komunikacja jest, nie? Ze światem, z ludźmi. Także na to zwróćcie uwagę, ale Jako rada, korzystajcie z tego, co macie, korzystajcie z tego, że jesteście, że macie dużo pomysłów, że macie możliwości intelektualne. Działajcie tutaj w nowych projektach, w nowych planach swoich życiowych, ale i też, ale i też obserwujcie, obserwujcie, co się dzieje, bo możecie wyciągać z tego wnioski jakieś na przyszłość. Karta wyroczni, słuchajcie, mówi o, o tym, że odrodzenie jest zapewnione, więc pewnie poprzez te ukształtowanie swoich myśli, komunikację z innymi ludźmi, wy też, w Was też nastąpi jakieś, jakieś przebudzenie, tak? Jakaś, jakieś właśnie, jakieś możliwości nowe sobie stworzycie tutaj w tym wszystkim, więc ja tak, ja tak odbieram oczywiście te karty. I życzę Wam oczywiście, kochani, żeby ta piątka denarów rzeczywiście się skończyła, żeby to poszło po prostu od Was, żebyście nie udręczali się już więcej niczym i żeby ten miesiąc przyniósł Wam taką chwilę na wytchnienie, na takie działanie, na takie kreowanie, na takie um, zorganizowane myśli, nie? I, i na takie logiczne, analityczne, yy, analityczne działania. Tak. I to chyba byłoby wszystko z mojej strony, kochani, jak dla Was. Yy, Takie krótsze trochę to czytanie, mi się wydaje, bo u niektórych mówiłam więcej, ale tutaj, no tu jest fajnie, tutaj jest, tutaj jest dobrze, tutaj mi się bardzo podoba, bo jeżeli faktycznie macie dużo pracy, to pamiętajcie zawsze o tym, że nawet jeżeli jest to ciężka praca, która wymaga waszego wysiłku, waszego zaangażowania, rzetelności, solidności, to pamiętajcie o tym, że to może zawsze przynieść Wam yy, nawet nieoczekiwane y, korzyści, tak? Bo, bo może liczyliście na, nie wiem, y, dziesięć tysięcy, a przeliczyliście się i dostaniecie na przykład pięćdziesiąt, nie? To zawsze może przynieść jakieś intratne y, y, korzyści. Więc y, nie przepracowujcie się oczywiście, nie przepracowujcie się, bo kiedyś musi być też czas na jakiś tam odpoczynek, ale na pewno w tym miesiącu zaczyna się du- dla Was dużo pracy. Jeżeli szukaliście sobie, to na pewno ją znajdziecie, bo to się dla Was y, zaczyna i będziecie mieli siłę i chęci do tego, żeby w tej pracy y, być, y, pracować, wykonywać swoje obowiązki, ale i też będziecie mieli chęci na to, żeby y, kreować coś nowego w rodzinie, kreować coś nowego na planie relacji z innymi ludźmi. Tak y, sądzę ja. Kochani, dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam na następne filmiki. Do zobaczenia, drogie ryby, pa pa.